Witam wszystkich na kanale drugim. Zapraszam na dalszą część filmu związanego z programatorem. Dziś pokażę, jak to połączyć, co z tego można zrobić. Film idzie tylko na YouTubie. Zaczynamy film. Załączyłem już przewody zasilające, czyli zielony minus, czerwony plus i żółty sygnałowy. Ale jeszcze chciałem Wam pokazać jedną rzecz. Przyjmując, że to jest nasz programator, prawda? O, tu narysujemy sobie programator. Wychodzą z niego trzy przewody w tej chwili, o, czyli tak jak powiedziałem, minus, plus i sygnał, prawda? I teraz tak, przy sygnale pojawia się i plus, i minus, czyli przy załączeniu pojawia się tu plus, przy wyłączeniu pojawia się tu minus. Czyli inaczej, można by było zrobić w ten sposób, tu na przykład wstawić diodę, o, względem minusa i sygnału, bo jak powiedziałem, że jak się załącza, czyli ta dioda czerwona by się świeciła, natomiast, ja tu sobie przedłużę, o, natomiast przy wyłączeniu, tu gdybyśmy wstawili diodę zieloną względem sygnału, bo tu się pojawia, jak powiedziałem, minus, plus, w zależności czy jest off czy on, będzie się świeciła dioda zielona. I w tej chwili wracamy do tematu, czyli tu mam już zasilanie, czyli mogę sobie to po prostu połączyć. Czyli załączam, może ja sobie wezmę w ten sposób, o, plus, minus i z naszego programatora też załączę sobie plus i minus. O, coś nam się tam po prostu pokazało, czyli wyświetla 0, 0. Tu chciałem powiedzieć, że tu widzicie, tu będzie tak auto wyłączone, załączone, czyli on. I to wszystko można sobie ustawić tu tym, o, nie wiem, czy to będzie widać, ale zaraz Wam pokażę. O, zobaczcie, tu biega taki punkcik po i napis, o, wciskając To, dobrze, czyli już wiecie, ustawiam to na auto. Jest ustawione auto. <clears throat> Dobrze, możemy zrobić dalej. I teraz zobaczcie, tu jest sygnałowy, czyli gdybym to wstawił tu minus i teraz, jak powiedziałem, tu się pojawia plus, no może wszystko jedno, czy tu, o, wstawiłem, zobaczcie, dioda ledwie, ledwie tam świeci, o. Widzicie, dioda ledwie, ledwie świeci. No i co zrobić? Po prostu napięcie jest za małe, mimo że jest przetwornica, ale to możemy ominąć inaczej, czyli w tej chwili wypinam to i zobaczcie, aby rozwiązać problem, użyjemy takiego tranzystorka. To jest właśnie ten tranzystor BC547, może być każdy, po prostu byleby był NPN, czyli NPN, sterowany po prostu plusem, bo będziemy sterowali plusem, tak jak powiedziałem, tu się pojawia plus, czyli gdzieś tu sobie go wepniemy. O, żeśmy go sobie wpięli. To wygląda w ten sposób. Tu jest wpięty tranzystor, czyli jest, czyli tak, emiter, baza, kolektor, czyli emitor połączymy sobie z minusem, czyli załączam tu, gdzie jest emiter, dobrze. Tu mamy emiter, sygnał dajemy na bazę, czyli sygnał dajemy na środkowy. O, i teraz będziemy mieli minus, tu sterowanie i tu wstawiam nasz odzyskany przetwornicę, czyli tu plus, a tu do kolektora wstawiam minus. Wstawiłem i zobaczcie, dioda pracuje z normalnym po prostu napięciem. Tu jest w tej chwili, już wróciłem na auto, o, ale teraz wyłączę tą diodę. Nie, nie tym, no to sobie skasuję tym, o. Wyłączyłem manual off. Jeszcze raz auto nic i manual on, czyli ręczne załączenie. Dobrze, skasowałem to do zera. Spróbujemy to zaprogramować. Czyli timer Jest już pierwszy program, ustawiamy datę, czyli datę wszystkie dni tygodnia. O, mają się świecić wszystkie dni tygodnia. Dobrze, ustawiłem. Godziny nie będziemy ustawiali, ustawiamy minuty, powiedzmy 3 po, tak? Czyli 3 po. Dobrze. Wciskamy jeszcze raz, bo to jest załącz i teraz będzie wyłącz. Też ustawiamy wszystkie dni tygodnia. Mam ustawione, godziny nie ruszamy. Wyłącz, tam było 3, powiedzmy 4, czyli 4. Mamy zaprogramowane, wracamy do zegara. Zegar w tej chwili idzie, jest ustawione na auto i po prostu będziemy czekać. Aha, jeszcze mogę sobie podpiąć piszczałkę, jak zdążę, czyli plus i tu minus. Gdzie tu jest minus? Jest minus. Dobrze. O, dwa lada moment, załączy się. Dobrze, załączył nam się zegar i wszystko powinno wyłączyć się o godzinie 0:04. Widzicie, 04, wszystko jest wyłączone. Można sobie ustawić tu około 10 chyba pozycji, w tamtym czarnym chyba około 20, ale można to też przeskoczyć, zrobić na tym 20, a na tamtym około 40. Teraz pokażę Wam, jak do tego dopiąć taką gadaczkę, żeby nam po prostu mówiła, czy że system załączył, czy weź pigułkę, czy na przykład napij się wody, prawda, tam w jakichś określonych tych, czy karmidełko jakieś też będzie informowało, że jest tego. Jak to zrobić? Jeszcze Wam rozrysuję schemat, jak to połączone. No, jedni mówią, że za dużo gadam, drudzy za mało. No, trudno jest dogodzić wszystkim. I teraz tak, tu mamy naszą puszeczkę, czyli to jest programator. Wychodzą trzy przewody. Tu jest plus, tu jest minus zasilania, tu jest plus zasilania, tu jest sygnałówka, czyli zielony, czerwony i żółty w naszym przypadku. I teraz tu damy tranzystor. O, jest NPN, dobrze, czyli baza, kolektor, emiter.
Czyli emiter łączymy tu z minusem. To jest powiedzmy nasz minus zasilania. Jak powiedziałem, tu jest plus zasilania, czyli weźmiemy to, wyprowadzimy. Tu jest plus. I teraz tak, tu jest sygnał, czyli bazę dopinamy bez opornika, bo to są bardzo małe napięcia. I tu między kolektorem a plusem stawiamy żarówkę. O, tak to wygląda. Jeżeli programator załączy, tu pojawi się plus, tranzystor zacznie przewodzić i tu popłynie prąd między złączem emiter, kolektor, dlatego tu pojawi się minus, a tu już jest plus, żaróweczka nam zacznie świecić. W tej chwili jest wszystko ustawione, podłączone. Czekamy na przypominajka, jest już też podłączona dla babci, która będzie przypominała o pobraniu pigułki. I zobaczcie, czekamy. Przy 0,5 włączy, przy 0,6 wyłączy.
Witaj. Jeżeli słyszysz sygnał. Pigułka automatycznie została wysunięta i czeka na pobranie w zestawie podajnika. Weź pigułkę i wyłącz system, potwierdzając pobranie. Weź pigułkę. Weź pigułkę i wyłącz system.
System się załączył, możemy potwierdzić go, wyłączyć.
Weź pigułkę. Witaj. Jeżeli
Wyłączyliśmy. Co my tu mamy? Czyli tak, nasz programator, bateryjka 1,5 V, która zasila programator, jeden tranzystor, dioda informacyjna mrugająca, tu są dwie diody zwykłe, aby zmniejszyć z 6 na 5, wtyczka, tu jest, o, tu jest ten nasz przypominajka, można tu nagrać więcej informacji, pobawić się i tak. Tu jest zwykły głośnik bez wzmacniacza. No i to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia.